Jan Mertka urodził się dnia 27 lipca 1899 roku w Przygodzicach jako syn Józefa i Magdaleny z domu Kasprzak. Przyszedł na świat w rodzinie chłopskiej. Był najmłodszym z 11 dzieci. Mimo germanizacji w domu państwa Mertków czytano polskie książki oraz śpiewano polskie pieśni patriotyczne. W latach 1906-1913 Janek uczęszczał do miejscowej szkoły powszechnej. Dziś budynek ten znajduje się na ulicy Szkolnej. Znajduje się tu tablica pamiątkowa wmurowana w 2004 roku z okazji 600-lecia istnienia Przygodzic. Warunki życia w licznej rodzinie Mertków były wówczas na ogół trudne. Stąd też 14-letni Janek chwycił się do pracy zarobkowej jako robotnik kolejowy przy budowie torów. Gdy prace te skończyły się, wyemigrował w ślad za starszym bratem i siostrą do Westfalii, gdzie pracował w fabryce, zdobywając zawód montera elektryka. Tam angażuje się w działalność Polskich Towarzystw Młodzieży na emigracji. Z początkiem 1918 roku Mertka został objęty przymusowym poborem do armii pruskiej w Cottbus. Na wieść o rewolucji w Niemczech w listopadzie 1918 wrócił do rodzinnych stron. W tym okresie Polacy w Ostrowie uformowali pierwszy pułk piechoty. Jan Mertka jako 19-letni ochotnik został żołnierzem Pułku Piechoty Polskiej. Od 2 grudnia koszary w pogranicznym Szczypiornie zapełniali żołnierze rozwiązanego pierwszego Pułku Piechoty Polskiej. Ochotnicy, kierowani wolą walki z pruskim zaborcą, musieli z niemałym ryzykiem przedzierać się przez tak zwaną zieloną granicę. Był wśród nich Jan Mertka. Został przydzielony do formowanego pierwszego Batalionu Pogranicznego Poznańskiego w Szczypiornie. Święta Bożego Narodzenia roku 1918 mijały na ogół spokojnie, lecz 27 grudnia 1918 na granicy padły pierwsze strzały i polała się krew. W godzinach południowych podczas pełnienia patrolu granicznego na polu pod Boczkowem zginął żołnierz pierwszego Batalionu Pogranicznego, szeregowiec Jan Mertka, pierwszy poległy powstaniec Wielkopolski. Zwłoki poległego przewiózł furmanką chłopską jego starszy brat do swego mieszkania w Ostrowie. W dniu 31 grudnia 1918 roku odbył się pogrzeb w Ostrowie na cmentarzu przy ulicy Wrocławskiej. W dniu 30 czerwca 1929 roku prochy jego zostały przeniesione na cmentarz przy ulicy Limanowskiego.
Główne Dowództwo Polskich Sił Zbrojnych uznało Jana Mertkę jako ofiarę powstania. Pośmiertnie otrzymał odznaczenia: Krzyż Walecznych oraz Wielkopolski Krzyż Powstańczy. Generał Józef Dowbor-Muśnicki nadał matce Jana Mertki patentem numer 1 Krzyż Pamiątkowy, uznając go za pierwszą ofiarę Powstania Wielkopolskiego. W dniu 17 maja 1937 roku głównodowodzący Armią Powstańczą generał Stanisław Taczak odsłonił tablicę pamiątkową na budynku koszar w Szczypiornie z napisem: Ku wiecznej pamięci Jana Mertki, żołnierza 1. Batalionu Pogranicznego Poznańskiego, poległego za wolność i niepodzielność ziem polskich. 27 grudnia 1918 rok pod wsią Boczków o godzinie 11:30. W 2024 roku, w 106. rocznicę wybuchu Powstania Wielkopolskiego, odsłonięto w Przygodzicach pomnik Jana Mertki. Wykonała go ostrowska rzeźbiarka Agnieszka Lisiak-Skórka. Postać powstańca jest przedstawiona w realistyczny sposób, w momencie ostatniego patrolu. Rzeźba jest naturalnej wielkości, odlana z brązu, a postać Jana Mertki przedstawiona w żołnierskim oporządzeniu w mundurze. Mieszkańcy Przygodzic pamiętają o swoim bohaterze. Na temat śmierci mieszkańca Przygodzic powstały także wiersze.
Szymon Molenda. Ballada o śmierci Jana Mertki. Na płaszczu go nieśli, głowę mu trzymali, płakać nie umieli, to łzy połykali. Głowę mu trzymali, na płaszczu go nieśli, sami jeszcze chłopcy, Janowi rówieśni. Na płaszczu go nieśli ci, co jeszcze żyli, nieśli go martwego, śmierci nie wierzyli. Wolno z nim stąpali, gubili się w szeptach. Daliby mu wszystko, gdyby tylko zechciał. Na płaszczu go nieśli, by im godnie leżał. Nieśli go jak dziecko, a nieśli żołnierza.